Cześć, zapraszam Was na kolejne płukanie instalacji. Tym razem pacjentem jest kocioł gazowy. Instalacja na miedzi, grzejniki stalowe. Kilka lat temu był wymieniany kocioł, bo padł wymiennik, ale nikt na to nie wpadł, żeby wypłukać instalację, przez co zaczęły gorzej grzać grzejniki z czasem. No, to ja się tu ogarniam, jest 6. Później Wam pokażę co i jak. Jak widzicie, instalacja taka trochę, że tak powiem, druciarska. Każdy, co tu był, coś zostawił po sobie. <laughs> Ja też pozostawię. Mam nadzieję, że dobre wrażenie i separator zanieczyszczeń, bo tak, tutaj będę stawiał separator zanieczyszczeń. To jest out wszystko. Zobaczę tylko, czy nie rozwiążę to tak, że zostawię ten zawór i dam po prostu pół śrubunki z drugim zaworem. Bo mi tutaj nie bardzo jest jak połączyć tą rurkę miedzianą z separatorem. No ale zamiast tego filtra będzie separator Sentinela. Myślę, że będzie tu idealnie pasował 300. No. Tak jak widzicie, zrobione po polsku, czyli szybko i dla oka, <laughs> aby działało. Jeszcze oprócz tego będę wymieniał tą przeponę. Tutaj jest taki o, muszę tu wymienić ten cały odcinek, bo coś się woda nie leci, nie wiem, czy tutaj gdzieś się zakorodowało wszystko, czy to zakorodowało. Będzie wszystko trzeba rozebrać i wymienić. Zobaczymy, swoją drogą ten ocynk to masakrycznie wygląda. Ale zobaczymy, co tu się będzie działo. Jak tą przeponę wykręcę i jeszcze będą odpowietrzniki w szafkach. Ale to zaraz, bo muszę najpierw je odkryć. Instruktaż, jak wymienić naczynie przeponowe. Zamykamy zawór od wody przed przeponą. Spuszczamy ciśnienie z zasobnika. Wykręcamy i wkręcamy nowe. Objawy. Gdy przepona jest zepsuta, przy grzaniu wody zaczyna kapać woda z tego zaworu bezpieczeństwa. Jak tu widzimy, mamy zaciek, więc prawdopodobnie tak było. Lub tutaj mogło też zgnić w środku i się zatkało. Ale to zazwyczaj jest wina przepony. Na to. Mamy ocynk.
Widzicie, co to jest? To było od tej strony, co nie widać normalnie z wierzchu. Czyli było o, w tej pozycji. Tam nikt nie zaglądał zazwyczaj, nie miał nawet jak. A tu już jest zaciek tego, jak cieknie. Woda zrobiła dziurę w tym kolanku. Patrzcie, jak to wygląda w środku. O, tak to wygląda w środku. Ten ocynk. Tutaj wcale nie lepiej. Wygląda jak kupa. No. I cały element jest do wymiany. Szkoda, że tutaj jest więcej tego, no ale już tego to nie będę ruszał. No ale z czasem będzie na pewno to trzeba wymienić. Bo nie mam, tu wszystko jest na sztywno poskręcane. A kurde, nie mam zgrzewarki przy sobie, więc nie będę nawet tego próbował ruszać, bo mi się to nie uda. No szkoda, szkoda. W sumie ten wyciek to też jest powodem, dlaczego nie można stosować ocynku w instalacjach gazowych, bo kolanko, zanim zostanie ocynkowane, może nie być szczelne. Jak się ocynkuje, to pory zaczynają być zalepiane przez ocynk, a po jakimś czasie właśnie może ocynk odejść i dziura się robi, nawet taka mikro, i zaczyna powoli przeciekać. Kochani, powoli wszystko demontuję. Oczywiście bez kątówki się nie obeszło, bo wszystko było na sztywno skręcone. Tutaj mam przycięty zwrotniak. <laughs> Patrzcie tutaj. Na dopełnianie instalacji nie działało. Patrzcie dlaczego. Ale zarośnięte. <laughs> Nypel tu zarósł, cały rdzą. To pewnie aż do kolana jest zarośnięte wszystko. <laughs> Okej, na tę chwilę wymieniłem wszystkie te ocynki na mosiądz. Tak to teraz wygląda. No, trochę tutaj ciasno, ale chciałem zachować właśnie zasadę tego, żeby w razie czego był w przepływie cały czas zbiorniczek. I ten, no i tak zrobiłem tutaj, tak wystaje trochę, ale jest miejsce, bo tutaj jakieś pralki stoją, tam jest z tyłu pompka, też będzie do niej w razie czego dojście. Tego PP wymieniłem na Alupexa, na skręcane złączki, to w razie czego to będzie można elegancko to sobie rozłączyć i pozmieniać. To zawsze na elastycznym tym jest, jakimś tam połączeniu, nie na sztywno. I tutaj zrobiłem, wywaliłem te wszystkie tutaj jakieś gałązki z miedzi, tak to wyglądało.
O, napierdzielone tego. Tutaj możecie zobaczyć. Kolanko zarośnięte. Kolanko zarośnięte. Nie było w nim przepływu. Nie dało się napełnić instalacji. To wyjąłem, to wyciąłem. Wstawiłem tutaj na skręcane połączenie zawór z złączką skręcaną na Alupexa i tutaj będzie do tego zaworu podłączane też na taką złączkę do Alupexa. Teraz sobie to tylko tak zostawiłem dłuższy kawałek, żeby zlać wodę do skratki. Idę sobie, szykuję teraz odpowietrzniki i będę wymieniał na belkach odpowietrzniki wszystkie, bo są zdezelowane, no nic innego nie można powiedzieć na ich temat. W tej chwili zlatuje woda z instalacji, która była wpuszczana, do której była wpuszczona chemia. Widzicie, jak to wygląda? A to tylko sama chemia, bez płukania żadnego. No, jest tego osadu. Zobaczymy, co będzie na magnecie później, jak zacznę płukać. 15 minut minęło od włączenia pompy. Zobaczmy, co się tam dzieje. O! Widzicie? Jak na 15 minut to już jest dużo. Dobra, zaraz to obczyszczę i lecimy dalej parę godzin. Dobra. Co tam mamy? O! Jest bogato. Jest bogato. Instalacja miedziana. Nawet podejścia były miedziane grzejników, a grzejniki stalowe. Widzicie, ile syfu? Z samych grzejników. Dlatego trzeba czyścić układy. Tutaj jest taka ogólnie motyw, taki motyw, historia, że kocioł 3 lata temu był wymieniany, bo w starym padł wymiennik. Oczywiście kocioł wymieniony, instalacja niewypłukana. W tym teraz przynajmniej nie pada kocioł, a padają grzejniki, nie chciały dogrzewać się. Dlatego tutaj jestem i płuczę instalację. Co wam mówiłem o najbardziej preferowanym dźwięku? Właśnie zaczynamy go słyszeć.
Tutaj mimo opuszczenia całej mocy pompy w ten jeden obiekt grzejnikowy było ledwo, ledwo słychać przepływ, ale po chwili, po paru minutach wypłukało na tyle, że jak już piznęło, to już coraz mocniej. I mocniej, i mocniej. No to czekamy jeszcze parę minut, a efekty same przychodzą. O, to jest grzejnik, który najmniej grzeje. Pomieszczenie takie z weluksami, zewnętrzna ściana. Klient się zastanawia, czy może tutaj nie wstawić czasem grzejnika CV33 tych rozmiarów, ale 33. Zobaczymy, może się uda i ominąć to. Po co koszta sobie nabijać? Jak już jest, nie cieknie, to po co zmieniać? Może się uda tutaj ożywić ten grzejnik, żeby grzał i można było sobie w ciepłym, wygodnym pokoju wyspać. Hello, motherfucker! I co o tym powiecie? Ładnie wybiera, co? Mam tu ja, czekaj ta. Zaraz sprawdzę ja godzinę, którą mam. A, po 15. Już kilka godzin płukania. Coraz lepiej się to zbiera. Ładnie, ładnie. A to niby tylko grzejniki. Widzicie, co 20 lat zaniedbań co robi? Wreszcie instalacja nabierze wigoru. Dobra, czyścimy i lecimy dalej. Minęło co prawda pół godziny od tego, jak ostatnio tutaj nagrywałem aktualizację, ale słyszycie chyba efekty, co? Dlatego to później tak długo trwa. Przypuszczam, że ja zawsze daję godzinę czasu na każdy grzejnik, więc jak macie 16 grzejników, to 16 <laughs> godzin musi mi to zająć. No, plus dodatkowo godzina się rozładować, załadować, podłączyć i później odpowietrzanie. To czasami wychodzi po 18 godzin. Co nieco Wam odpowiem o tej instalacji tutaj. Otóż cała instalacja jest wykonana z miedzi, a tylko grzejniki są stalowe. Zaraz zobaczycie, jak to wyglądają te bagnet po płukaniu. A zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda na jednym rozdzielaczu instalacja. Tak jak tu widzicie, wykonane po polsku, <laughs> czyli wlutowane rurki miedziane w śrubunki. No ale cóż tam, jest mosiądz, jest miedź, jest cyna. Nie ma żadnej stali w układzie. Żadnej, ani jednego kawałka.
Znaczy, jeśli chodzi o rozprowadzenie. No może tutaj były tylko kolanka stalowe, ale je już wymieniłem, bo przegniły. A tak to są grzejniki płytowe. Oczywiście jeden już nie grzał za bardzo. Reszta tak no trochę słabiej. I tutaj był wymieniany już kocioł. A może wróćmy do kotłowni. Dobra, jestem w kotłowni. Ten kocioł był już zmieniany. Padł w nim wymiennik, tak jak pewnie już wspominałem wcześniej. Znaczy nie w tym, tylko w jego poprzedniku. 3 lata temu padł wymiennik i został zamontowany Viessmann. No ale oczywiście instalacja nie wypłukana. Tutaj jeszcze będzie mnie czekało płukanie tego wymiennika w tym kotle. Ale mniej więcej widać, jak to wygląda. I patrzcie, że tylko jest instalacja miedziana i tylko grzejniki są stalowe. O, takie drabinki tam płytowe. Tam jest kolejny rozdzielacz. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda ten bagnet pod tym. No ile syfu takie tylko grzejniczki mogą generować. O, patrzaj ta uważnie. Ostrość złapie. O. Tada! Widzicie? I tylko grzejniki. I to niby tam blaszka taka cieniutka. To ciekawe, ile z tej blaszki zostało, jak to tyle jest osadu. I tak dużo zostaje w wodzie rozpuszczone, tego co już nie łapie separator. I dużo też pompa zbija, bo ściąga tam, przepłukuje to ten miał. I on się coraz grubszy po prostu tutaj zostaje. No ale o, czekajcie, może złapię ostrość. No, łapaj. O. Ile syfu. To już takie twarde grudy widzę, grube się porobiły z tej rdzy i one blokują później przepływy w zaworach termostatycznych w grzejnikach i nie możemy nijak tego wyregulować. O, widzicie, ile tutaj jeszcze w wodzie jest. Woda jest taka, no, spieniona teraz od chemii, ale po wężach widać, że one szare. Dobra, czas na zrzut wody z instalacji. Trzeba wymienić ją na czystą i lecimy. Robota zakończona. Separator zamontowany, Viessmann odpalony, zadowolony. Czyste wszystko. Teraz zostało mi tylko wpuścić inhibitor i posprzątać po sobie.
I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, jak chcecie wypłukać swoją instalację, nie szukajcie byle gdzie, macie tutaj żywy dowód na skuteczność naszego działania. Zostawiam na końcu filmu jak zwykle wizytówkę do siebie. Tak samo możecie mnie znaleźć na Facebooku, czy tam w internecie poszukajcie Paweł Hydraulik, na pewno coś się wyświetli. Dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.